Dzień dobry lub dobry wieczór, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku. E, Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak szybko wygrać z Rosją. Oczywiście mm, dostałem takie pytania od widza, dlatego z chęcią tutaj pokażę, jak takie e, coś właśnie zrobić, w sensie jak wygrać z Rosją. A są oczywiście dwa sposoby, może nawet trzy, zobaczymy jeszcze. Między innymi takimi sposobami jest, ym, no jak gramy na przykład na normalnym trybie trudności, czyli taki, jaki jest podstawowy. No na przykład zaczynam sobie grać tutaj oczywiście Ukrainą i musimy jak najbardziej tutaj uzbierać hajs, czyli nie możemy za bardzo go przepierdzielać na głupoty, czyli na przykład przyrost ekonomiczny i tak dalej, to się na pewno przyda, żeby pokonać Rosję. To tak, pierwszym takim sposobem jest po prostu zwasalizowanie jej. Nie będzie to oczywiście łatwe, e, ponieważ musimy najpierw tutaj potworzyć dużo wojska, ale później, jak zrobimy te wojska, to mogą się zgodzić ze względu na to, że mają mniejszą ekonomię niż my. I po prostu mm, wtedy o, uda się ich tutaj po prostu zwasalizować, albo po prostu zaatakować z jakimś innym państwem. Ale to oczywiście nie ma problemu. Najlepiej, w tak, najlepiej po prostu atakować ro-, samą Rosję tak bardzo na początku gry. Pewnie nie w jakiejś, <laughs> nie wiem, trzysetnej, pięćsetnej turze, tylko bardziej tak, no, tak żebyście najpierw uzbierali to wojsko i potem dopiero, ym, wiecie, wasalizowali albo atakowali, bo po prostu Rosja jest mniej po prostu, mm, jakby to powiedzieć, pod mniejszym nadzorem wojsk i wtedy możemy łatwo to, łatwo ją zwasalizować, tylko trzeba bardzo dużo wojsk zrobić, żeby takie coś z-, zdziałać. Bo tak to, jak nie, nie uda się od razu ich zwasalizować, to będzie trzeba po prostu atakować inne państwa, żeby po prostu mieć większe, e, tutaj tereny, a potem za, e, zaanektować. Dobra, spróbuję sobie ją zwasalizować. Wyślij zniewagę, wyślij ultimatum, zarządzę wasalizacji. No i nie. No i nam wypowiedziała w takim y, wypadku wojnę. Co mamy w takiej sytuacji zrobić? E, w takiej sytuacji, jeżeli oni się nie zgodzili na wasalizację, to musimy po prostu zaatakować z jakimś innym państwem. Wysyłamy po prostu na przykład Chinom wypowiedzenie wojny do Rosji. Tutaj wyślij, wyślij propozycję. Na przykład Kazachstan, takie co graniczą dużo z Rosją. Możemy nawet Finlandię do tego yy, wmieszać. Wtedy Rosja zajmie się tymi też azjatyckimi państwami, a wtedy my mamy większy po prostu luz. Dlatego mm, musicie na-, pamiętać, żeby po prostu szybko tymi wojskami przyjechać na granicę z Rosją, ponieważ, no jak widzicie, zaczną najpierw was atakować, a dopiero potem y, inne cywilizacje. Ale jak widzicie, już mają coraz mniej wojsk, ponieważ nie rekrutują już tutaj na naszych granicach. I w takiej sytuacji po prostu, jeżeli się oni nie zgodzą, to trzeba atakować. A jak już chcecie zwasalizowa-, zwasalizować Rosję, to po prostu zaatakujcie bardzo dużo tutaj pro-, cywilizacji, żeby być bardzo dużym państwem i potem dopiero możemy Próbować wasalizować, bo tak to, to jest y, po prostu, to już wiadomo, że po prostu się oni nie zgodzą. Ot i tyle. Innych takich sposobów owych nie ma, no chyba że poprzez event lub poprzez y, y, na przykład mocne osłabienie Rosji. Też po, można poprzez event, można poprzez edytor. I jak widzicie, y, Rosja jest mocno tutaj niszczona ze wszystkich stron, a żeby zaanektować tak sami, żebyśmy zaanektowali Rosję, to nie jest praktycznie wykonalne. No chyba że właśnie będziemy mieli ten, tą wasalizację. A to zaraz Wam pokażę, jak to jeszcze działa. Zobaczymy teraz, czy zgodzą się oni na y, ultimatum, jeżeli będziemy mieli dwieście tysięcy wojska. Nie mamy za dużego państwa, ale mamy już dwieście tysięcy. Jak widzicie, nasza gospodarka totalnie umiera. Wyślę, wysyłamy zniewagę. Mm, jeszcze raz. Wyślę ultimatum i zobaczymy, czy oni się zgodzą. I jak widzicie, zgodzili się. Musicie po prostu uzbierać bardzo dużo pieniędzy, ale żeby mieć bardzo dużo pieniędzy, to widzicie, w poprzednim, e, poprzedniej próbie nie udało się e, stworzyć bardzo dużo wojska, żeby się tak, żeby się zgodzili, ponieważ nie mieliśmy takiego dużego państwa. Musicie mieć o wiele większe państwo, typu może, musicie się powiększyć najprawdopodobniej o y, Białoruś, Litwę, Łotwę, Estonię. Próbujcie jeszcze o Mołdawię, Rumunię, ym, może nawet Bułgarię. Wtedy po prostu sobie y, próbujcie zrekrutować jak najwięcej wojsk. Wtedy też możecie spróbować nasłać jakieś państwo na Rosję i jak będzie mocno osłabiona, to po prostu wasalizujecie. To ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie lajka oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ idziemy po tysiąc subskrypcji, dziewięćset dwadzieścia mamy i mam nadzieję, że tysiąc już bijemy jeszcze przed końcem tego roku. Dzięki wszystkim i cześć!